Moi drodzy, dzisiaj szybki film z uwagi na to, że jest bardzo dużo komentarzy typu czy tracę gwarancję po szczypowaniu hulajnogi, czy też czy da się przywrócić poprzedni firmware, jak to zrobić i tak dalej, i tak dalej. No to już Wam pokazuję. Otóż uwaga, trzeba to zrobić w taki sposób. Wchodzimy z powrotem do aplikacji, którą robiliśmy tuning. Jeżeli to jest ta wersja aplikacji, którą ja mam, czyli ta ostatnia oczywiście, i jeżeli zapłaciliście za nią, to słuchajcie, robi się to tak. Nie trzeba klikać tutaj jakieś domyślne oprogramowania czy coś w tym stylu. Wystarczy tylko kliknąć powrót do oprogramowania bazowego. I w tym momencie, nie wiem, 30 sekund, no poczekajmy. Mamy czas. Na szczęście to nie kosztuje nic, żeby Wam tutaj nagrać szybko i pokazać. Patrzcie, co się dzieje. 60, 70, 80. Oprogramowanie przywrócone. Skąd to wiem? No stąd, że odkładam tego Androida gdzieś tam. Telefon mam w ręce, spróbuję Wam to pokazać. Włączymy, aha, wyłączymy ją jeszcze. Tak, na wszelki wypadek. Włączymy ponownie. I teraz na tryb sport, gdzie jechała do 35. Puszczamy ją. On nawet nie chce wystartować, bo się sformatowało, że od 5 na godzinę będzie jechała, ale spróbujemy mocniej. Też nic. Jeszcze raz. Też nic. O, teraz dopiero jak zakręciłem mocno. Widzicie, że 26 km na godzinę. Jednej ręce trzymam hulajnogę, w drugiej telefon. Co najlepsze jest to, że tempomat mi się wreszcie włączył. Puszczam gaz, tempomat mi się włączył, także ona teraz fajnie działa, bo jest tempomat i stokowy. Wcześniej nie było przy oryginalnym sofcie. A teraz przywróciłem niby oryginalny soft i już tempomat działa. Ale prędkość już jest tak jak oryginalna, 26, czyli 25 maksymalnie. To jest banalne i bardzo proste, jak widzicie. Więc się niczym nie stresujcie. A czy tracicie gwarancję? Tak jak mówiłem już i wielokrotnie odpisywałem na komentarze, bo staram się odpisywać na wszystkie. Gwarancję stracicie oczywiście, jeżeli pójdziecie ze stuningowaną hulajnogą i powiecie: o, szczypowałem hulajnogę do tylu na godzinę i mi się silnik na przykład spalił albo coś w tym stylu. To wtedy wam na pewno nie uznają, prawda Lola? Na pewno nie uznają im takiej reklamacji, tylko powiedzą, to trzeba było nie chipować, tak, Zębulu? <laughs> Oj, Locia, Locia. Widzisz, tutaj ludzie zadają pytania, dlatego musimy im odpowiedzieć. Moi drodzy, niczym się nie stresujcie. To jest tylko hulajnoga i cokolwiek by się stało, na pewno będziecie w stanie ją jeszcze włączyć. A jak ją włączycie, to bez problemu przywracacie sobie ustawienia stokowe i wszystko działa tak, jak należy.
No, a teraz z powrotem robię jej chipa i jadę na siłownię. Zobaczymy, co to będzie, bo dzisiaj zrobię troszeczkę innego chipa. Dodam jej troszeczkę na amperach do 27, do 28 amperów. I przede wszystkim zrobię jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli wy to zrobiliście, to was ostrzegam przed tym, żeby tego nie robić. Zmiana tutaj z dwukrotnego kliknięcia na gdzie mamy tryby, a jedno kliknięcie to jest światło, prawda? Wiecie, dlaczego tak jest? Nie bez powodu tak jest. Dlatego, że żeby zmienić tryb dwa razy kliknąć, no to już trzeba kliknąć dwa razy i najlepiej byłoby się zatrzymać. Natomiast jedno kliknięcie odpala nam szybko światło wtedy, kiedy nagle potrzebujemy światła, tak? No bo o, zapomnieliśmy włączyć światło, włączmy światło. Wystarczy tylko raz kliknąć, więc da się to zrobić w ciągu dosłownie pół sekundy, tak, i wrócić z powrotem ręką na kierownicę. W przypadku podwójnego kliknięcia to już trzeba trafić ten malutki przycisk i kliknąć naprawdę podwójnie i to w miarę tak szybko, żeby to się włączyło to światło. Zostawcie sobie na pojedynczym. Ja zmieniłem i wiecie, co się stało? Ano to się stało, że przyzwyczajony do tego, że muszę kliknąć dwa razy, żeby zmienić tryb, a teraz jeden światło. Kliknąłem sobie dwa razy, żeby zmienić tryb w czasie jazdy i jechałem na szczęście powoli, bo 10 km na godzinę, ale straciłem równowagę, bo sobie wyłączyłem nagle światło w zupełnej ciemności, straciłem równowagę i się przewróciłem. Trochę łokieć zdarłem, nic poważnego, na szczęście powoli jechałem. Nie zmieniajcie trybu w czasie jazdy, to raz. Dwa, nie zmieniajcie tego trybu tutaj, że przełączacie sobie dwa razy na... W tym momencie mamy dwa razy to jest tryb, a raz światło. Zostawcie to tak jak jest, nie zmieniajcie tego. Natomiast dodajcie sobie prędkości jak najbardziej, bo na prostych drogach, fajnych ścieżkach można sobie trochę szybciej jechać. To jest, pamiętajcie, niby tylko 10 km więcej niż stokowo, czasami nawet 9, no bo w zależności jaki jest układ terenu, ale 35 na godzinę zakładajcie kask dla bezpieczeństwa. Noszenie kasku nie boli, o tak powiem. Natomiast upadek bez kasku już będzie bolał. Ja mam takie, w tym momencie zakładam sobie, odpinam sobie szczękę, bo mam dopinaną szczęką i sobie jadę słuchajcie, bez szczęki lightowo i jest przyjemnie i jest bezpiecznie. No to był szybki odcinek. Pozdrawiam.